Ja jestem Tyran, a to jest pierwszy odcinek z nowej serii o nazwie Minecraft na modach. To jest sezon pierwszy, o, o ile nie ostatni, na pewno to nie będzie ostatni. Gramy na paczce D N S cztery zero sześć na Minecrafcie, jak widzicie, jeden pięć dwa. Modyfikacji jest sto pięćdziesiąt jeden. No, no to może zaczniemy grę. No i zrobimy nowy świat o nazwie sezon pierwszy. Se... Przepraszam. Sezon pierwszy. E, more world option, tak. Czy cheaty mają być? Czy, e, dobra. E, żadnych cheatów, chestów żadnych, tak. E, generowanie świata normalne, tak, wioski, dungeony, wszystko ma być. Dobra, tworzymy nowy świat. Zobaczymy, czy świat mi się normalnie wszystko wygeneruje, bo ostatnio jak próbowałem coś nagrać, w trakcie nagrywania miałem mały problem, że no, świat mi się nie załadowywał, były kłopoty. Ale widzę, jak na razie wszystko w porządku. No, się wszystko wygenerowało. No, jakiś nowy biom. No, zobaczymy, jak pójdzie. Hmm, chyba będę musiał zwiększyć trochę muzykę. Nie, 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 nie. Gdzieś... Mam nadzieję, że nie będzie tak głośno. Nie zdziwię się, jeśli będzie słychać moją klawiaturę. Dobra, no to przejrzyjmy ksi-, U, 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 u. Przepraszam bardzo. Ale widzę, że jak nagrywam, mam lekkie lagi. Distance normal, short, tiny, far. Nie, no to normal. Graphic fast, fancy, fast, fancy. Niech będzie fancy. A dobra, już niech będzie fast. Dobra, nie bawię się w te bzdety. Mam nadzieję, że to po prostu jest takie chwilowe. O, zielony pan. Dobra, przeczytajmy sobie książkę. Co w niej mamy? To jest właśnie książka, która z jednego z, mo z modów, gdzie możemy tworzyć bronię. To właśnie mamy teraz pokazane, jak zrobić plank pattern, czyli na e, formy, które będziemy robić, z których będziemy robić różne części do broni, na przykład ostrze do miecza, rękojeść, czy inne rzeczy. Tu mamy stolik do Stencil Table, to jest do robienia tych różnych e, patentów z tych form.
Tu mamy part crafter, czyli do e, z danego materiału robimy dany fragment, część, e, część narzędzia. Obok mamy pattern chest, czyli gdzie trzymamy te wszystkie różne e, pat-, patterny, te patenty, o, formy. I jak mamy obok e, tego part craftera, ten pattern, pattern chest, e, to w part crafterze e, mamy po lewej G U I, gdzie wszystkie są pate-, pat-, formy. Wciąż się mylę. E, Tool Station, on służy do e, robienia już gotowych broni. No, to jeszcze pokazane, jak robić e, specjalny piec, e, ale do tego trzeba jeszcze mieć e, specjalne formy. No, tu jest wszystko pokazane, co jak robić. E, tu, jak się nie mylę, wrzucamy rzeczy do przepalania. Tu mamy, tu chyba wlewamy lawę, jak się nie mylę. No, szkło, żeby widzieć. Tu właśnie forma do, stolik do robienia, tu do wylewania. A tu chyba jakiś kociołek, choć nie pamiętam do czego. Casting basin. Nie pamiętam, ale no, no, no to wygląda, że w tej książce byłoby na tyle. Tu by się przydało w końcu jakieś drzewa pościnać. Widzę, że też mamy plażę. Au. What? To mnie biło? Serio? Na to wygląda. Piasek! Jak ja lubię spuszczać piasek. Przepraszam bardzo, ale jeszcze zobaczę jedną rzecz. E, nie mamy cheat mode'a, jest ultimate, dobrze. Mam nadzieję, że to nie będzie przeszkadzało wam w jakiś żaden sposób, jeśli sobie włączę magnes, bo ja jestem przyzwyczajony, że mam ten magnes. I no, jak napiszecie w komentarzach, czy chcecie, żeby był magnes, czy nie. Tam w tle już widać tutaj jedną taką wystającą rudę. Może mam, nie mam Optifime'a. Tam mamy po prawej ul. No, sto pięćdziesiąt jeden modyfikacji robi swoje. Więc będzie różnych rzeczy, o których seria będzie długa, tak powiem. Będzie o czym opowiadać. Dobra, no to co? To drzewo palmowe, czy z tamtego lasu? A weźmy z lasu, zrobimy sobie drewnianą siekierę, pościnamy. Au. Dobra, to nie było zamierzone.
Dobra, skoczyłem. I na przykład właśnie przedmioty, między, z jakich możemy robić, z jakiego materiału te różne narzędzia, to między innymi na przykład, no klasycznie drewno, no kaktus między innymi. Co byłem sam zdziwiony, jak to zobaczyłem. Kaktus, drewno... Teraz to są sadzonki kaktusa? Nie, małe kaktusy. No, kamień. Ogólnie no, te wszystkie modyfikacje dodaje, dodają różne materiały, z których można też robić e, te narzędzia. A! Dobra, wzbijamy się. W chwili obecnej chyba myślę, że na, na sam początek chyba osiedlimy się gdzieś... E, co to różowego? Gdzieś pod ziemią, a potem będę myślał nad zrobieniem gdzieś domku. Wełna. Dobra, zobaczymy. Za chwilę to zobaczymy. Tylko drewno, to sobie pochowamy. Dobra. Zrobimy sobie siekierkę i kilof. Siekierka, kilof. Dobra, zabieramy crafting i ścinamy drzewo. Tu właśnie też mam wgranego Timber Moda, więc będzie o wiele łatwiej ścinać drzewa. Ja jestem zadowolony, że jest w ogóle coś takiego jak Timber Mod, czy takie inne modyfikacje. Bo nie wiem jak niektórym, ale mi zwykły Minecraft się dość szybko znudził. I jak zobaczyłem, że są dostępne modyfikacje, stwierdziłem, a co tam, zobaczę, jak będzie się grało. No i tak zostało, że gram. I przeważnie to są modyfikacje techniczne, bo dość sporo wprowadzają. Dobra, pozbierajmy trzcinę. Pamiętam, że coś można z nim zrobić, jakiś z tego. Mm, może też zrobię jeszcze jedną serię z innej paczki z modyfikacjami. Ona jest bardziej taka pod survival.
A tu właśnie mamy, jak się nie mylę, błoto. Tak, błoto. Dobra, pochowamy. No, już mamy prawie całego staka drewna. Jeszcze to drzewko. I zobaczymy, co to jest to różowego. Mam nadzieję, że jak będziecie to oglądać, nie będzie widać takich lagów, jakie ja mam przynajmniej. Co to jest? Drzewo czekoladowe. Sakura Wood. Dobra. Zetniemy, może coś ciekawego z tego będzie. Może jakieś sadzonki wypadną. Dobra, zetniemy to jeszcze ręką i sobie zrobimy dość niskie. No, odcinki będą jakoś tak po pół godziny. Dłuższych jakoś tak nie zamierzam robić. No, zobaczymy też, jak to wszystko będzie się rozwijało. W sumie to było można... A dobra, jeszcze... W sumie... Czemu nie? Zrobimy więcej patyków. Właśnie zrobimy trochę tych patternów. Czy jak to się zowie? I tak. Jeden stolik. I właśnie jak, zależnie jak, jakie drewno tu damy, bo jeśli na przykład damy to, choć nie wiem, czy wyjdzie, tak, to zmienią się, zmienią się nam te nóżki. No. Dobra, robimy to z ciemnego drewna. No, dostaliśmy kolejną książkę. Dobra, kolejny stolik. E, jeszcze musimy zrobić crafting.
I na razie jeszcze chesta nie zrobimy. Dobra, no to wam teraz przejrzymy książkę. No to właśnie mamy tak, jak się robi kilo, no to potrzebujemy tak. Pickaxe head, tool roda i tool bindinga. No, rękojeść, jakiś patyk po prostu, żeby mia miał się, miał na czym się trzymać. No, tool binding, żeby połączyć kij z główką kilofa, no i główkę kilofa. No, jakiś patyk i kawałek y, szpadel. No, tak samo siekiera. O, mattock. To właśnie jest połączenie siekiery i łopaty. No, nawet się spisuje. No, tu mamy jeden z trzech mieczy. Tu mamy taki e, long sword, że jak e, zamiast bloku mamy e, mamy możliwość doskoczenia do przeciwnika. No i mamy jeszcze rapiera, który nam coś w stylu szpadla i możemy odskakiwać, jak naciśniemy blok. No, nóż. Jak się nie mylę, tutaj mamy frying pan, to jest, jak się nie mylę, patelnia. No, tabliczka. I teraz będziemy mieli materiał, z jakich możemy robić. Czyli drewno, dowolne drewno, kamień, żelazo, klasyczne materiały. No, dochodzi nam flint, jak i kaktus, z czego sobie właśnie teraz zrobimy. Raczej kilof, choć możemy kopać do irona, więc... Mm, zaraz. Jedno serduszko, kopać do irona, pięć szybkości. Nie wiem, może i zrobimy sobie, no możemy z kości, z obsydianu. No tu mamy, dochodzi nam jeden z nowych materiałów, alumite, jak się nie mylę. Chyba to jest nowy materiał, bo ja nie pamiętam, żeby w Minecrafcie czystym jeden pięć dwa był taki materiał. Mamy netherracka, dochodzi nam blue slime, dochodzi też ogólnie nam nowy mob, mo, mo, mob blue slime, który, którego spotkamy wszędzie. Normalnie nocą, tu na powierzchni go spotkamy. No, trzeba zrobić slime krystala, też można ze zwykłych slime'ów, które trudniej znaleźć. No i tu mamy jak zrobić te slime krystale. No to najpierw musimy zrobić slime muda, tak się kraftuje, czyli cztery te kulki ze slime'a, piasek i ziemię. No a potem przepalamy slime krystal. Slime muda na slime krystala. No możemy też z papieru właśnie zrobić. Mamy pokazane, jak najpierw robić e, stack papieru, po prostu kubkę papieru i robimy. No, dochodzi nam kobalt, ardite, ardit, czy jak się to zwie.
Minelun, copper, brąz, steel, no brąz, żelazo, nie, nie steel, tylko stal, nie żelazo, tylko stal. No, tu mamy właśnie, no, umocnienie, czyli diament dodaje pięćset do wytrzymałości do kilofa, plus możemy kopać y, już na trzecim poziomie, czyli do obsydian, obsydian, no, emerald daje nam, że jest pięćdziesiąt procent wytrzymalszy kilof i możemy kopać do drugiego poziomu, czyli to będzie do redstone'a, czy może do diamentów. Redstone. E, pozwala nam szybciej kopać. No i to tyle. Jeśli z czymś się pomylę, to zwróćcie mi uwagę. No, autoreparacja, taka kulka, zielona kulka glutów. Po prostu kilof, jeśli jest nieużywany lub inny przedmiot, sam się reperuje. E, tu, że automatycznie nam przepala, jak się nie mylę. Lapis. Tam pozwala nam mieć fortunę, zwiększa nam fortunę. Jakbyśmy nałożyli sobie enchant fortuna. Tu na miecz y, obrażenia nam zwiększa, to potrzebujemy, potrzebujemy kwarc z netheru, albo blok kwarca. E, ten proszek blaze'owy nam podpala przeciwnika, jak się nie mylę. E, kość ze czarnego szkieletu, nie wiem akurat co robi. No, tu mamy, dochodzi nam nowy przedmiot, kryształ. E, a, pisze, że jest kompatybilny, że spokojnie może działać z e, automatycznym przepalaniem. Ale co daje... A, że jest, że Silk Touch, jak się nie mylę. Tu właśnie mamy podane, jak robić ten kryształ, czyli robimy jakiegoś nuggeta i otaczamy to nitkami. Tu do końca nie wiem jaki nugget. Wychodzi nam taki jakby papier, czy coś w tym stylu. Potem dajemy emeraldę, otaczamy takimi czterema kawałkami papieru i wychodzi nam ten emerald specjalny. No jeśli tu mamy wgranego Industrial Crafta dwójkę, to możemy, można właśnie dodać baterię i electric circuita i wtedy może pomieścić energię. I po prostu na początku będzie zużywała się energia, a potem będzie kilof się niszczył. No tutaj, jak się nie mylę, diament z zło blokiem, blokiem złota odejm-, wycofuje wszystkie ten upgrade'y, czy tam dodaje dodatkowy slot na nie.
To samo Nether Star. No a tu mamy pokazane, jak zrobić tą kulkę magmy, w jaki sposób, czyli cztery blaze rody, cztery fireballe i jedna, jedno wiaderko z lawą, żeby do autoreperowania się kulkę glutów to potrzebuje dziewięć e, moonstone'a, jak się nie mylę. No i to byłoby na tyle. No to tak. Dobra, jeszcze mamy dzień. W sumie, z czego to zrobić? Dobra, nie. Na razie się kopiemy na dół. Dobra. No to dobra, zabieramy crafting. Na razie tu gdzieś się planuję osiedlić. Tu właśnie nam dochodzi kolejne drzewko. To jest co? Ryż? Dobra. Braille. Nie wiem, dobra. To właśnie jak zauważycie, mam modyfikację, która nam mi między innymi pokazuje, oznacza blok na zielono obramowuje. Tu na środku też zauważycie, tutaj w tym miejscu, że jest e, grass e, blok, pisze Minecraft i właśnie to nam pozwala. Mam nadzieję, że nic mi się nie zatrzymało e, podczas nagrania. Właśnie widać. U, u, u. Dobra, już nie laguje, nie laguje. Dobra. Tu dochodzi nam nowe drzewo i właśnie pokazuje, z jakiej to jest, co to jest i z jakiej modyfikacji pochodzi. No to w sumie weźmy pod X mam mapkę. Nie. Dobra. Pod N mam tak, kontrolsy pod J. Pod J jest minimapa. Lewy shift, nie, prawy, prawy. Oddalimy sobie mapkę. No to ja tak planuję, że pójdziemy se gdzieś w tych tu rejonach, gdzie widać ten kanion, się będziemy osiedlać i gdzie widać czarną plamę, czyli ropę. No, to będzie dobry pomysł. Mamy w sumie dobre miejsce, mamy wszystko pod ręką, biom śnieżny, w sumie wszystko prawie jest. Tam chyba jeszcze widać jakby jakiś domek obok biomu śnieżnego na tej wysepce, ale no, pójdziemy, oj, przepraszam, pójdziemy tam, gdzie mówiłem. Oj, zbliża się noc, nie jest za fajnie.
Dobra, no to dobiegniemy tam do kanionu. A, dobra, bieg, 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 bieg. A potem jak se wkopię się, wkopię se, wkopię się pod ziemię, zakopię, no i potem, dobra, tu jest ten kanion. Oj, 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 oj. Dobra, zlagowało. Ale dobra, nieważne. Kop, kop, kop. Zatkamy się craftingiem. Dobra, no to sobie powiększamy dziurę. Raz, dwa, cztery, dobra. Dobra, no to ja powiększę tą dziurę. Będziemy już jakieś miejsce mieli chwilowo do zamieszkania. O, i teraz widzicie na minimapie takie dwa czerwone kwadraty, które mają znak zapytania. I to są właśnie te e, blue slimy. E, link do paczki będzie w opisie. Jeszcze jak, jak mi się uda, spróbuję może przerzucić się na A T S-a od N K. Ale to mi napiszecie w komentarzach, czy chcecie na tej paczce, czy na A T S-ie. Bo chwilowo jak próbuję zainstalować sobie A T S-a, to mam małe problemy. Ale to się rozwiąże. Ups. Nie za fajnie. Dobra, tu mamy jedną rudę, czyli Quartz, e, Certus Quartz. I tu tak właśnie teraz miga Certus Quartz, a Certus Quartz Dust, bo z tego materiału, bo nie podaję akurat rudy, ale z tego materiału jak go rozbijemy, dostajemy albo e, kryształ, quartz, albo proszek. I by nam się teraz przynajmniej przydał najbardziej e, ten proszek. Ale w sumie to proszek jest ten kryształ, wypada mniej więcej w podobnych ilościach. Kryształ jeden za, przeważnie wypada czasem dwa, a proszki przeważnie po dwa albo trzy. Ale no nie zawsze proszek się trafia, tu jest taki problem.
Dobra, kopiemy dyrta, kopiemy, kopiemy. Dobra, już połowa przekopana. Dobra. Łatamy, łatamy. Dobra. Załatane. Czy w tej stronie się jeszcze nie wkopywało. Dobra. W sumie mogę sobie jakąś łopatę zrobić. A wiecie co? Nie. Zrobię sobie z kaktusa łopatę. Mamy materiał kaktus. Mamy wszystko do zrobienia planu. No to robimy. Nade mną jest slime. Właśnie. Tu mamy właśnie e, do robienia, czyli możemy tak e, naprawić przedmiot albo go wzmocnić, bo te narzędzia się nie niszczą. Mamy kilof, łopatę, siekierę, tego matoka, zwykły miecz, e, długi, e, to jest szpadel, nóż, patelnię, e, znak. No i chyba powoli też będziemy kończyć ten odcinek. Ale tu jeszcze jest chisel, którego nigdzie chyba nie ma opisanego, co on robi. Więc zrobię może jeszcze na szybko, jeszcze w tym odcinku te plany. Zrobimy sobie łopatę. Główka od łopaty. I tu macie podane jeszcze material cost i, i piszę jeden. To znaczy, że e, materiał, z którego to będziemy robić, zużyje e, cały jeden fragment. Czyli jeśli bym dał kaktusa, on by zużył jednego kaktusa. A na przykład przy, e, jak się nie mylę, przy kijku właśnie jest material cost zero i pół. Czyli, że e, materiał, jak zaraz sami zobaczycie, jak włożę tu łopatę, jak i kijek, włożymy materiały, to tu dostajemy kij i główkę od łopaty i jeszcze zostaje nam e, kaktusowy szar, czy jak to się nazywa.
I z tych e, shardów w ogóle, nawet z całego kaktusa, możemy naprawić, e, naprawić dany przedmiot, jak nam się zniszczy. O, atak, dwa serduszka, no, w sumie dość dobre. Może pomyślę, że zrobię miecz, ale jeszcze może zobaczymy, jak kopię. No, szybko. Dobrze, no to ja w sumie się dzisiaj z wami pożegnam. No, tak wygląda między innymi mój skin. Jak, jakbyście mieli jakieś ciekawe projekty dla mojego skina i miałbym prośbę, żeby była, została taka główka, jaka jest, bo tu się na niej wzorowałem się w jednej rzeczy. Raz, dobrze, wszystko, cały skin jest w porządku, myślałem, że coś jest nie tak, ale dobra. No to to było w tym odcinku na tyle. Cześć, czołem, na razie i do następnego odcinka.